Dzień dobry, Michał Undra, Aliness kropka p l. Dzisiaj temat nietypowy, ponieważ będziemy mówić sobie o N M N, czyli naprawdę wyjątkowym, nowym suplemencie w gamie Aliness. N M N to skrót od mononukleotydu nikotynamidu, dosyć skomplikowana nazwa. I czym jest N M N? Można powiedzieć, że N M N jest pewnym metabolitem witaminy B trzy, czyli N M N powstaje z witaminy B trzy. Jednak witamina B trzy, czyli niacyna, może konwertować naprawdę wiele różnych związków, na przykład w tryptofan, na przykład też w N M N i w inne różne związki, dlatego też samo stosowanie witaminy B trzy niekoniecznie jest najlepszą metodą na podnoszenie poziomu N M N. I N M N jest prekursorem N A D plus w naszym organizmie. I czym jest N A D plus? Bo tak naprawdę do tego ten film będzie się sprowadzał. N A D plus jest taką cząsteczką energetyczną, która wpływa na naszą długowieczność, samopoczucie, poziom energii i zdrowie mitochondriów. Jeżeli mamy wysoki poziom N A D plus, to tak naprawdę nasze zdrowie metaboliczne jest wysokie, mamy mniejsze ryzyko chorób chronicznych i tak naprawdę nasz organizm wolniej się starzeje. Osoby w starszym wieku mają coraz mniej N A D plus, coraz więcej N A D H i osoby z otyłością, z zaburzeniami metabolicznymi, z zespołem metabolicznym także mają niski N A D plus. I jeżeli chodzi o rzeczy, które podnoszą naturalnie poziom N A D plus, to są najważniejsze zdrowe rzeczy związane ze zdrowym stylem życia, czyli przede wszystkim aktywność fizyczna podnosi N A D plus, y, odpowiednia dieta, jeżeli mamy deficyt kaloryczny, czy po prostu zdrowo się odżywiamy, nie mamy nad-, nadwagi, nadmiernej masy ciała, to nasz poziom N A D plus się podnosi. Tak samo jeżeli dbamy o sen, o regenerację czy redukcję stresu. Tak jak powiedziałem, osoby starsze, schorowane czy z nadwagą mają tego N A D plus niewiele. I N A D plus jest też bardzo ważną cząsteczką związaną z długowiecznością, ponieważ N A D plus wpływa na tak zwane sirtuiny, czyli można powiedzieć, że białka związane z długowiecznością. Dlatego też podnoszenie poziomu N A D plus właśnie między innymi przez N M N podnosi, y, aktywuje nasze białka długowieczności sirtuiny, co przekłada się właśnie na tak zwaną długowieczność. E, I dlatego też, jeżeli zależy nam na zdrowym, długim życiu i także odpowiednim poziomie energii, to powinniśmy podnosić poziom N A D plus. I oczywiście zdrowy styl życia i aktywność fizyczna, bo to jest najważniejsza rzecz, są tutaj kluczowe, ale suplementacja może być bardzo wskazana. I dla kogo w ogóle taka suplementacja N M N-em będzie wskazana? Dla osób z nadwagą, ponieważ one mają po prostu niski poziom N A D plus, i dla osób starszych, które mają też no, po prostu tą równowagę już zaburzoną. Dodatkowo N M N będzie bardzo dobrym suplementem dla osób, które chcą podnieść poziom energii, czyli cierpią na przykład na zmęczenie, mają problemy, e, z mitochondriami.
Jeżeli chodzi o formę, tutaj mamy N M N razem z resweratrolem i tutaj jest resweratrol też w opatentowanej formie, ponieważ resweratrol aktywuje te same białka, o których wspominałem wcześniej, czyli sirtuiny, i resweratrol z N A D działa synergistycznie. To jest bardzo dobre połączenie dla aktywacji mitochondriów, dla genów właśnie białek długowieczności. I jeszcze bardzo ważna kwestia, u nas N M N jest w naprawdę dużej dawce, trzysta miligramów i w specjalnej formie Atever, która jest opatentowana, która ma własne badania kliniczne. I te trzysta miligramów jest naprawdę w najlepszej cenie na polskim rynku, jeżeli chodzi o N M N lub też inne podobne suplementy, bo tutaj może być to też N R lub, lub inne. Te suplementy są kilkukrotnie droższe, bo też warto zwrócić uwagę, że to jest aż trzysta miligramów w jednej tabletce, to jest bardzo, y, dużą dawką, więc też jakościowo i cenowo wychodzi to, y, bardzo dobrze. I jeżeli chodzi o takie zastosowanie, y, jak ja stosuję N M N, bo jest to jeden z moich ulubionych suplementów związanych z biohackingiem, z długowiecznością i od dawna też czekałem na ten suplement. Oczywiście dbam o wszystkie inne aspekty, żeby ten N A D plus mieć jak, naj-, jak najwyższy, y, po prostu przy-, przez naturalny sposób, ale ja N M N stosuję na przykład gdy poszczę, jeżeli sobie robię, y, posty powiedzmy trzydziesto-czterdziestogodzinne, to wtedy podnoszę, y, stosuję także N M N, ponieważ posty same w sobie podnoszą poziom N A D plus, ja jeszcze do-, dodatkowo dodaję do tego N M N i także, żeby wspierać efekty treningowe, bo N M N pod tym względem wsparcia mitochondriów, poziomu energii, y, także się sprawdzi. I dodatkowo, jeżeli chodzi o pracę mózgu, podniesienie poziomu energii, na przykład mam więcej, y, pracy, jakiś dzień bardziej wymagający, to tutaj N M N także bardzo dobrze się sprawdzi. Także suplement świetny, y, wspierający długowieczność, wspierający zdrowie mitochondria, sprawdzi się u wielu osób tak naprawdę z wieloma problemami zdrowotnymi. Bardzo polecam i naprawdę bardzo lubię, stosuję regularnie.